No a tak serio, to niedługo będziemy odbijać na zachód i zmierzać w kierunku noclegu. Niby połowa drogi, ale i też połowa dnia, a po nocy lepiej nie ryzykować jazdy. Nie wiem, co myślicie, kupować sobie mocniejszy motocykl? Ten daje radę, na płaskie tereny jak w Polsce to jest w sam raz. Tutaj też bardzo dobrze zjeżdża z górki, jedyne co to pod górkę serce mi się kraje i manetki do końca nie odkręcałem, żeby go nie zarypać na amen. dwadzieścia pięć koni, bo nie mało. Maluch tyle miał, porządny samochód. Biały rumak jest piękny, to trzeba mu przyznać, że Włosi już o to zadbali, no i kosztuje psie pieniądze. Po doinwestowaniu w napęd, wyeliminowaniu wszystkich brzęczących brzęczków, aż szkoda mi go sprzedawać. Przejechał siedemnaście tysięcy i nic go nie boli. Chodzi lepiej niż gdy go kupiłem. Dajcie znać, czy zmieniać na Hondę C B pięćset X.